Witam Państwa w Patronach Naszych Ulic. Dzisiejszy odcinek poświęcimy piątej Dywizji Piechoty Saskiej. Niestety nie ma dzisiaj ulicy o tej nazwie. Była ona w planach zagospodarowania przestrzennego do osiemdziesiątego dziewiątego roku. Niemniej jednak myślimy, że dywizja ma tak ogromny związek z Łukowem, iż warto by jej poświęcić przynajmniej jeden odcinek. Zapraszam. Co ma wspólnego piąta Dywizja Piechoty z naszym miastem? Otóż została sformowana właśnie w Łukowie, a dokładnie w rejonie Łukowa, w okolicach Trzebieszowa, Rogal i Karwowa w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Początkowo formowanie dywizji rozpoczęło się piątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w rejonie Żytomierza, na terenie dzisiejszej Ukrainy. Prąca na zachód Armia Czerwona, a wraz z nią Wojsko Polskie spowodowały, że jednostka nie mogła pozostać w tak dużej odległości od frontu. Dlatego formowanie dywizji przeniesiono na zachód, do Łukowa. Początkowo formowaniem, a także dowodzeniem dywizją zajmował się pułkownik Aleksander Waszkiewicz. Jednostka złożyła przysięgę dwudziestego drugiego października w Łukowie i weszła w skład drugiej Armii Wojska Polskiego. Rozkazem z dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku piąta Dywizja Piechoty otrzymała nazwę wyróżniającą Saska. Na uroczystość przybył generał drugiej Armii Stanisław Popławski. Dowódcą uroczystości był zastępca dowódcy piątej Dywizji Piechoty Spraw Liniowych podpułkownik Aleksander Sztruc. Po nabożeństwie generał Popławski zaprzysiągł dowództwo dywizji, a pułkownik Waszkiewicz przyjął rotę przysięgi od żołnierzy dywizji. Po wystąpieniach gości odśpiewano rotę i pododdziały przemaszerowały przed dowództwem. Sztandar został ufundowany przez społeczeństwo Łukowa, a także powiatu łukowskiego. Został wręczony dywizji dwudziestego szóstego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Wówczas już generał Aleksander Waszkiewicz, przyjmując sztandar z rąk miejscowych przedstawicieli, złożył ślubowanie, że dywizja nie spocznie, dopóki zwycięskie sztandary polskie nie załopocą nad Berlinem. Jak wyglądał ten sztandar? No, podobnie do tego, który widzą właśnie Państwo przed sobą na ekranach.
Na białym polu czerwony krzyż kawalerski, na środku którego wyszyty szaro, białą i czarną nicią orzeł, otoczony złotą nicią haftowanym wieńcem laurowym. Natomiast z drugiej strony pośrodku widniał haftowany żółtą nicią napis Honor i Ojczyzna w otoku wieńca laurowego. Na ramionach krzyża napis Piąta Dywizja Piechoty. Na białych polach haftowane kontury tarcz i herb Łukowa. Po okresie formowania i szkolenia dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku jednostka dostała rozkaz wymarszu z ziemi łukowskiej na zachód. Jednostki piątej Dywizji Piechoty, idąc przez Stoczek Łukowski, pomaszerowały w kierunku Warszawy. W stolicy otrzymały rozkaz obrony i patrolowania miasta. Później jednostkę skierowano do Łodzi na szkolenie. Stamtąd dwudziestego siódmego lutego dywizja dostała rozkaz wymarszu w rejon koncentracji wojsk polskich. Idąc przez Aleksandrów Łódzki, Poznań, piąta Dywizja dotarła w okolice Gorzowa Wielkopolskiego, gdzie miała zorganizować linię obrony na Warcie. Było to około stu kilometrów od frontu. dwudziestego marca oddziały dywizji rozpoczęły marsz w kierunku Wrocławia. Tam miały prowadzić działania o charakterze obronnym, a także zastąpić zmęczone już oddziały radzieckie blokujące Wrocław. szesnastego kwietnia Dywizja Saska wzięła udział w operacji łużyckiej, polegającej na przejściu linii frontu na Nysie Łużyckiej. Już drugiego dnia weszła do bitwy. Mimo zaciekłego oporu Niemców i wielkiego wysiłku ze strony żołnierzy dywizji, jednostkom udało się przebić linię frontu. dwudziestego kwietnia druga Armia Wojska Polskiego poszła w pościg za rozbitymi oddziałami niemieckimi w kierunku Drezna. W niedługim czasie jednostkom niemieckim udało się przegrupować i zorganizować kontrofensywę w okolicach Budziszyna. Były to najcięższe i najkrwawsze walki, w jakich piąta Dywizja Piechoty brała udział. Mimo silnego naporu Niemców, jednostkom piątej Dywizji udało się utrzymać swoje pozycje obronne. czwartego maja wojska polskie otrzymały zadania do operacji praskiej, czyli szturmu na czeską stolicę. Zgodnie z planem jednostki miały ruszyć do natarcia ósmego maja. Jednak ponieważ wróg stawiał słaby dość opór, jednostki dotarły tam dużo wcześniej. piątego maja ze sztabu dowództwa przyszły nowe zadania i nowe rozkazy. Dowództwo nad piątą Dywizją Otrzymał pułkownik Stanisław Kupsza, który zdecydował o ataku. Do wieczora piąta Dywizja miała osiągnąć cele na rzece Łabie. Zadania jednak nie wykonała. Mimo to udało jej się przejść granicę niemiecko-czeską i osiągnęła Litomierzyce. jedenastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Dywizja Saska zakończyła działania wojenne. Po wojnie dywizja ochraniała granice zachodnie. Weszła w skład Poznańskiego Okręgu Wojskowego. Sztab dywizji mieścił się w Międzyrzeczu, a rok później został przeniesiony do Sulęcina. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku dywizja weszła w skład drugiego Korpusu Piechoty, a od pięćdziesiątego drugiego roku w skład drugiego Korpusu Armijnego. Wiosną tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku w ramach kolejnej redukcji rozformowano dywizję. Jednocześnie dziewiętnasta Dywizja Pancerna została przemianowana na piątą Saską Dywizję Pancerną. Przejęła ona tradycje bojowe piątej Saskiej Dywizji Piechoty.